A bo to się tak nagrywa. Dobra, kur...
Siemanko, witam moi drodzy, z tej strony Mazak. Dzisiaj odcinek jest bardzo śmieszny, ponieważ... Jezus, jak się z tego wysiada. Wczoraj tym samochodem trzysta siedemdziesiąt Z, która już jeździ normalnie, porusza się, nawet fajnie wygląda i byliśmy nawet na evencie tym samochodem już. Żeby wam to tak szybko tylko pokazać. O! Byliśmy na Beskidzkiej Integracji, oczywiście było super, więcej nie powiem, bo nie pamiętam, ale w dzisiejszym odcinku tak naprawdę ten odcinek w ogóle już był nagrany, ale do tego jednak nie doszło, bo Samuela nie było w domu, więc niestety nie mogliśmy tego nagrać. A był naprawdę fajny odcinek, bo cały taki daily vlog był nagrany e, od momentu, że pojechaliśmy gdzieś tam na skatepark i w ogóle wszystko poszło do śmietnika. W tym odcinku będą takie trochę garażowe manewry, bo będą jeszcze uliczne manewry, ale to zupełnie w innym odcinku i będziecie mogli zobaczyć taką robotę niezbyt profesjonalną, taką drifterską, trochę amatorską, trochę jakiegoś uczenia się. Także w tym odcinku czekamy na Samuela, jedziemy mieszać farbę na miatę, bo będzie miata malowana i widzimy się już za chwilę na lakierni.
Weź.
Jak tam lakiernik?
Siema. Dobrze, dobrze, właśnie otwieram lakiernię za niedługo na Nightride Paint, Paint Shop, rozumiesz? Że
Powiedz może, jak twój pierwszy kolor wyglądał?
jak żygi wyglądał. Jak żygi pomieszane z jogurtem brzoskwiniowym.
Ogólnie jak e, zobaczyłem ten kolor pierwszy raz, bo Samuel ogólnie pomalował miatę już e, raz, znaczy nawet nie całą, sam przód.
Nie no, przód.
Ogólnie miało to taki, miało to mieć jakiś ten, nie? Konkretny przekaz.
Tak, a wyszedł ożygany przekaz.
E, ożigany przekaz. Ogólnie jak chodziliście do szkoły, wiecie, jak były takie te połowy malowane ściany takim kolorem budyniowo łożyganym, no to właśnie taki był.
Jadę ożyganym.
I Samuel zadzwonił, że jednak mi się to nie podobało, dziwo, nie wiem, a jestem zdziwiony strasznie. Także jedziemy wybierać nowy kolor, no ale to potem zobaczycie w sumie, bo dopiero się kierujemy na lakiernię. Synku, ale ty co wymiatasz, jak mi zajedziesz na bramę. <laughs> Wybieramy kolor. Oczywiście to nie będzie łatwe, ale dla was to będzie...
Czekaj, ja wybieram.
O, Samuel wybiera kolor.
Ten.
Który?
No ten. No i malujemy.
Dobra, no to ten. Nie no dobra, widzimy się jak wybierzemy dopiero, ale to wam i tak go nie pokażemy dopiero jak będziemy stąd jechać.
Ale jest fajnie.
Patrz.
Tylko ten chcę.
Co?
Ten.
Ten biały.
W rąku, no.
W rąku kolor. Ten jest zajebisty, ten mi się podoba strasznie. Ten.
Ten niebieski?
Nie, ten szpitalny, ten. Ten łady z łady. Ten jest zajebisty jeszcze.
Ej, a mojego tu nie ma, nie?
Ten, o, o, ten jest.
Który? Ten?
No, ten góry Opel.
No, ten. A ten.
A nie, to Opel. Nie, nie, nie. I co?
Miejmy nadzieję, że ten kolor będzie lepszy.
Otwórz tą brykę. Jaki masz kolor?
No tamten był kolor żygu. Ale przypeks.
Tamten był kolor żygów, a ten jest koloru takiego... Pamiętasz, jak były kiedyś takie papiery toaletowe, ale nie te białe, takie fajne, tylko takie grubsze.
Regina.
No to to jest totalnie to.
Do za chwilę, ziom. Po krótkiej przerwie, w której byłem po pistolet, musiałem trochę popracować, musiałem jechać lawetą i już aktualnie przestawiamy samochody, jeszcze zobaczyć, czym jedziemy i z kim jedziemy i jedziemy do Samuela. Wstawaj, Bąbel, jedziemy. Idź, jedź, jedziemy autem, no, jedziemy autem, jedzie zetką, chłopie. Jakiś koc chcesz? Chcesz nie? Uwalisz mi fotele? Uwalisz, dobra. <laughs> No jedziemy zetką, chłopie. No powiedziałbyś, że ty taki coś weźmiesz, nie powiedziałbyś, rozumiem. No dawaj, szybko. Stój, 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 stój. Kurwa, zabiję cię. No zabiję cię po prostu. Fotel już jest na maksa, ty po prostu jesteś taki kurwa gruby, no ale dobra. Tu, no, wygląda, jakbyś tak był stworzony, dobra. Zapomniałem połowy rzeczy, ale mamy pistolety kupione do malowania, tasiemki, wszystko takie jakieś budżetowe, no bo też wiadomo, ten samochód nie jest taki bombastyczny. Jak widzicie, miłość dla piesków jest najważniejsza, możecie nienawidzić ludzi, ale pieski to trzeba kochać. Korzystając z tego, iż tak naprawdę jeszcze nie było mówione, a cały czas się gdzieś tam pojawi, pytania pojawiają, co się stało z Datsunem i co się stało z Chaserem. Także bardzo w skrócie wam o tym powiem. Prowadząc swoją firmę, w momencie tego koronawirusa, całego pseudo-śmiesznego wirusa, który gdzieś tam podobno istnieje, chuj wie gdzie. Trzeba było trochę o tym pamiętać, że jednak może to trochę napsuć gospodarce, jak się też stało i trzeba troszkę sobie gdzieś to zwolnić. Kupiłem trzysta siedemdziesiąt, S piętnaście jeszcze się składała i po prostu pomyślałem, że skoro mam dwa samochody, które nie mają jakoś zbytnio mocy, są w automacie, czyli nie nadają się zbytnio do jazdy jakiejś tam bardziej agresywnej, żeby coś z tym cokolwiek porobić, stwierdziłem, że jeden z nich pójdzie na sprzedaż. Że niestety stało się jak się stało, z Bednarem dogadałem się, że kupuję Chasera, z projektu, z Bednarem dogadałem się, że kupuję e, Datsuna z projektu osiemdziesiąt sześć, a w międzyczasie, kiedy Bednar się jeszcze zastanawiał, przy flaszce gadaliśmy z Buczkiem, z Buczek Customs, no i wpadł on na pomysł, że kupi Chasera. On kupił Chasera w poniedziałek, Bednar kupił we wtorek, także nawet nie miałem czasu, żeby z którejś sprzedaży zrezygnować, żeby jakiegoś tam niesmaku nie, żeby jakiś tam niesmak nie pozostał. Także po prostu obydwa samochody były sprzedane, ale będzie jeden samochód, który myślę, że nadrobi całą tą jakby otoczkę. Pomimo tego, że jedziemy trzysta siedemdziesiątką, która jest po prostu według mnie zajebista. Naprawdę dawno nie jechałem tak zajebistym samochodem. Fakt faktem, że oczywiście już zawieszenie, tu jest inne koła, tu są inne e, jakieś tam drążki regulowane, chuje muje. Także dopiero teraz dopiero będziemy robić ten samochód pod względem jakiegoś tam kit, bodykitu, e, dokładek, spoilerów i całej reszty. Ale dzisiaj nie o tym, bo jedziemy w zupełnie inne miejsce, jedziemy do Samuela do Rybnika zająć się Mazdą M X pięć. Eee, siedzi hopok. <laughs> No elo. Co tam?
No dobrze, no zobacz jaka brzoskwinka.
<laughs> Ale to jest straszne.
Nie, to już zmatowione teraz, nie?
Dobrze powiedziałeś, bo nie widać.
To jest Mazilok. A tu jest Samuel. O, farbę se mieszają, a tu już petny kolor miaty.
Spodenkowy.
Taki o.
Co, Bugi, jak ci się podoba?
Bardzo.
Co myślisz?
Bardzo dobry kolor.
Jaki będzie kolor?
Brzoskwiniowy.
No i dobrze. Ale będzie siedzieć.
Będzie czerwony i same.
Co?
Ha?
Ha?
Nic.
Co, jak myślisz, co będzie?
Będzie gnój.
Będzie gnój? Będziesz jeździć? Na Ito Rajdo? Ta, i od boków też. Powiedz, Samuel, jaką czynność teraz wykonujesz?
Wykonuję czynność
W sumie byle jaką, bo robisz to byle czym, byle jak i byle było.
otłuszczania benzyną dziewięć osiem.
<laughs> Dobra, tego już nie można pokazywać. Masz to jakiś Sherlock? Jesteś nienormalny.
Daj ten mój prąd, patrz, tu idzie ten pomarańczowy kabel. On gdzieś tam zagada.
Widziałeś takie czary mary kiedyś? Zgadnij, co to za kolor.
Chujowy. Co nagrywasz?
A ty?
Filmik.
A ja też.
Tutaj Mazilok psuje coś?
Masz, masz. Nie nagrywaj śmierci jakiejś muchy, stary. Zaraz niech to sobie obeschnie i, le, i lejemy, no.
Ładny jest ten kolor. No. Jak idzie, Macieju?
No. Proszę zobaczyć. Ogólnie lakiernik jest dzisiaj ja i Bugi. Tu jest Bugi. W szarej koszulce będzie malowana szary kolor. A tak się udało pomalować, patrz.
Ładne.
Pokazuję oczywiście tą stronę, bo tam mi lepiej wyszło. <laughs> O, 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 o.
Ładnie.
Oczywiście jakaś już tu kurwa mucha przyleciała. Tak, co już?
Możemy, stary.
Albo stary w ogóle, dawajcie to od razu malujemy.
No. Ale tutaj.
No, bo to będzie moment całe auto pomalować, nie? Tylko pomóż szlauchem tu te kamyki. Póki jest fajne słońce.
Szlauchem kamyki, no i koła trzeba folią zafoliować.
No, tak ci pierdol.
No i mamy w sumie y, zderzaczki, furki pomalowane. Gdzie pędzisz? E, no i co? Otuszczamy furę całą. I za chwilkę zaczynamy malować. Razem z Bugim. Bugi na jednym pistolecie. <laughs> No ale ogólnie spoczko. Myśleliśmy, że trochę gorzej to wyjdzie, a jest naprawdę, naprawdę przyjemnie. Progi tu już się suszą. Widzicie już kolor, już wam musimy pokazać ten kolor. Jest naprawdę, naprawdę zajebiście, także stay tuned i malujemy furę. Mamy godzinę dwudziestą pierwszą trzydzieści cztery. Miatuwa jest y, prawie pomalowana cała. Ja malowałem dach, maskę i klapę. Bugi teraz maluje boki, bo ogólnie nie chce się nikomu malować całego samochodu. Jesteśmy zajebani pyłem strasznie. Pokaż tam Bugiego, jak walczy. <laughs> No i w sumie powoli będziemy kończyć ten film. Także jeśli wam się podoba takie coś, takie y, nasze garażowe manewry, to po prostu dajcie znać.
Garażowe manewry.
Oczywiście wbijajcie na nasze Instagramy, które macie wyświetlone w tym miejscu. Ale nie kończcie tego filmu, bo za chwilę wam pokażemy koniec taki, znaczy efekt końcowy. Także stay tuned i see you later. Yo! Tymu, przyznaj się, co zrobiłeś wczoraj.
Yy, cykałem foty, a nie nagrywałem filmiki, bo uznałem, że foty będą lepsze.
No, także moi drodzy, dla tego materiału jest tak bardzo mało, bo Tymek zamiast nagrywać film, robi wam fotki w cztery K, które możecie zobaczyć właśnie w tym momencie. <laughs> Nie, tak serio, jedziemy oglądać nasze wczorajsze poczynania, także jedziemy do Samuela. Muszę jeszcze odebrać Nissana tam, bo w sumie troszkę jakiś tam alkohol wczoraj wszedł czy coś, no i nie można było jechać. Także widzimy się za chwilę u Samuela. Jestem mega ciekaw tego, co zobaczymy za chwilę. Wczoraj było ciemno, było fajnie, dzisiaj jest jasno i będzie źle pewnie.
Ty. No gościu. Dobrze jest. O, tu Bugi coś tam przylał. No dobra.
Jest szerszeniu.
Ty. No nie no. Kozok. Kurde i zderzaczek, ty. Wszystko się ogarnęło, pa. Ja pierdzielę. Tu tylko gdzieś na pewno zostało z tego, nie? Z tego kompresora, bo nam olej wczoraj z kompresora wyjebało, no i tak się to... A to schodzi, patrz. Ten, ten. Ten olej schodzi z tego kompresora, patrz. I gitara. Dobra, zostaw to. No, tu Bugiś trochę nam przylał, a to się spoleruje.
No tu taki smark.
Trochę się spoleruje, no. Trochę przylał chłopak. Tu mamy progi.
Hello!
Yo!
Welcome to Nightride H Q.
Hello, jak tu jest ciemno.
Patera.
Co, ziomo?
O, jest ogień.
Podoba ci się?
Mega mi się podoba. W porównaniu do tego ożyganego to jest serio super.
Ożigany kolor. Jakby ktoś chciał kod koloru ożyganego, to mamy, nie? Jeszcze coś.
Tak, mamy jeszcze z pół litra. Parę rzeczy jest do poprawy, e, trochę spolerować gdzie niegdzie, no i
Olej, olej, usun, olej usunąć z...
tak, no i przedni zderzak, nie? Jeszcze zostawić taki jaki jest, najlepiej, bo jest spoko. <laughs> Nie no super. Fajnie w ogóle, że tego nie robiłem, że to jest takie.
Takie o.
No tu nie, to nie.
No to ogólnie te wgniecenie wygląda, jakby tak było wyjechało z fabryki.
Specjalnie.
No. Co, Bugi? Git?
Jasne, stary, że jest dobrze.
Nie rozumiem tej fenomenu tego przedniego zderzaka, no ale jeśli tak masz taką wizję, to...
Naprawię go i przemaluję, ale na czarno. No podoba mi się, na czarno jest.
Na jaki?
Na czarno.
Jaka to jest szare.
No ale zderzak był, żeby był czarny.
Aha, no to fajnie.
To fajnie to będzie wyglądać, mi się podoba.
Spoko.
No Szeszu na przykład tak ma przecież też. Masz srebrny zderzak, fajnie to u niego wygląda.
Mhm. Dobrze, powiedzmy, że fajnie tak to wygląda. Dobrze, moi drodzy, w tym odcinku to już na tyle. Jeśli wam się to bardzo podobało, a wydaje mi się, że bardzo spoko opcja takich garażowych manewrów, to piszcie więcej, albo ja wpadnę do was, jak macie jakieś manewry garażowe. Zostawcie łapę, wpijajcie na Instagramy i widzimy się już w kolejnym odcinku. Yo!